Witam, nazywam się Tomasz Mikołajek i witam na mojej prelekcji, prezentacji zatytułowanej Jeśli nie B G P, to co? Ten temat wynikł z doświadczeń w projektach, które konsultowałem, w których technologia, rozwiązanie, sam nawet tutaj przykładowy ten protokół B G P nie był potrzebny, a został wrzucony tak jakby na siłę. Tak jakby ktoś chciał pokazać, że znam B G P, no to zrobimy klientowi dobrze i zostawimy mu łącze na jednym linku i on dostanie default route i będą wszyscy szczęśliwi. De facto mógłby w tym miejscu zamiast B G P być każda inna technologia, ponieważ głównym takim, taką czapką nad tym, nad tą prezentacją jest takie dosyć popularne przysłowie, powiedzenie, że jeśli znasz obsługę młotka, to wszystko nagle staje się gwoździem. I tak często też w naszej branży podchodzimy, że znamy daną technologię, na przykład znamy M P L S-a, to go będziemy chcieli wszędzie pchać, znamy B G P, no to będziemy zostawiać wszędzie sesje, nawet tam, gdzie nie powinniśmy ich. I tutaj moim celem jest właśnie zwrócenie Wam uwagi i spojrzenie na to. Dzień dobry. Oj, muszę się postarać. <laughs> Tak, y, tak, no to zmieniamy typów. <laughs> Tak, wiele zostało już powiedziane o tym protokole, tak samo Piotr z Andrzejem wcześniej powiedzieli o B G P, nie tyle co u operatora, co, co w firmie, na przykład w Enterprise. Ja tu chciałbym zwrócić taką uwagę, że nie zawsze trzeba w ten protokół wchodzić, nie trzeba sobie tak życie utrudniać, nie trzeba tych kosztów generować, które mogą powstać z tym protokołem, bo pewnie jak wiecie, są pewne opłaty z nim związane. Ok, i teraz o czym na początek nie powiem, nie będzie o Bridging Gap Protocol. Kto pamięta, co to jest lub wie, kto to wynalazł? No, media, tak, dokładnie. Dziennikarze Sky News w związku z awarią Facebooka, kiedy operatorzy dostali zgłoszenia, że internet przestał działać. Tutaj chciałem zawrzeć w tym, że nie będzie o żadnych nowościach. B G P nie ma alternatywy. Jeśli chcemy łączyć się pomiędzy systemami autonomicznymi, musimy skorzystać z B G P. Nie będzie tutaj, że B w nazwie, w skrócie B G P to jest blockchain, tak jak niektórzy sugerowali, że chcieli to robić. Kolejne, nie będzie nic o rzeźbiarstwie, czyli nie będzie o zastępowaniu B G P, na przykład wprowadzania sobie łączenia dwóch domen O S P F-owych, dwóch różnych systemów autonomicznych lub sieci, czyli no to nie jest zalecane. No i też nic nie będzie z żadnej sprzedaży, żadnych tematów związanych z marketingiem. Ok. I teraz jaki mamy plan działania? Ta ścieżka jest zatytułowana Biznes i edukacja. No to zacznijmy od biznesu, czyli Po co mi to B G P i kiedy? Zadamy sobie tutaj kilka pytań związanych właśnie z tym protokołem. Czy jest sens go wdrażać i czy warto to robić i kiedy? Oraz to, co wszyscy lubią, czyli koszty. Jakie mogą powstać koszty związane właśnie z protokołem B G P. No i druga część to jest edukacja, czyli tutaj skupimy się na czymś takim jak dobre praktyki i gdzie szukać wiedzy związanej z protokołem B G P. Ok, małe zastrzeżenie, będziemy mówić o B G P na styku z internetem. Nie będę wchodził w tematy związane z B G P wewnątrz naszego tam systemu autonomicznego, wewnątrz naszej sieci, ponieważ tam możemy z tego korzystać, możemy wykorzystywać, a tutaj skupimy się właśnie na styku z internetem, czyli na przykład jest jakaś firma X, która dostaje propozycję od integratora, od operatora, no to tutaj wam droga, droga firmo wdrożymy B G P i tym się właśnie w tej prezentacji zajmiemy. I biznes. Nie żyjemy w świecie idealnym. Mamy pewne ograniczenia. W świecie takim idealnym moglibyśmy sobie stawiać co chcemy na brzegu, mieć własnego A S-a i za tym na przykład dużym naszym routerem, który po prostu kupimy sobie, żeby go mieć, będzie parę komputerów działało, ale mamy B G P na brzegu. A biznes tak nie działa. Na koniec dnia musimy wszystko podliczyć i musi nam to się spinać finansowo. Musi być to uzas- mieć uzasadnienie finansowe. Ok, ale zanim przejdziemy do takich kwestii związanych z cyferkami, dlaczego powstało B G P? No i dla szybkości działania. No nie, no nie powstało dla szybkości samego działania, ponieważ wykorzystuje dość taki wolny protokół jak T C P, ale mamy dzięki temu pewność tego działania, że te dane są prawidłowo przesyłane. Następnie dla wyższej dostępności sieci. Wtedy, kiedy powstawało B G P, już mieliśmy jakieś protokoły dynamicznego routingu, które mogły nam wybierać tą odpowiednią ścieżkę, odpowiednią trasę do prefiksu. I czy powstało dla większej skalowalności sieci? Tak, powstało dla większej skalowalności sieci. Sieć się rozrastała i trzeba było jakoś wymyśleć, jak ta sieć, żeby ta sieć dalej działała. I chyba to się udało, ponieważ te czterdzieści, trzydzieści parę lat B G P działa, internet też działa. I tutaj drobna dygresja, że lubię porównywać protokół B G P właśnie do takiego kontenerowca, który przenosi dużo kontenerów, nie płynie za szybko, ale może przenieść tych towarów, rzeczy bardzo wiele. Ok, i teraz mamy tutaj naszą sieć. I zadajmy sobie kilka pytań związanych właśnie z protokołem B G P. Czy on nam będzie potrzebny? B G P lub inne, o, wyświetliło się, inne rozwiązania, o których powiem w kolejnej części.
Ok. Czy jest nam potrzebna wysoka dostępność w naszej sieci? Czy mamy coś w naszej sieci takiego, co na przykład udostępniamy na zewnątrz, a jeśli coś takiego mamy, to czy może warto to wynieść z naszej sieci i po prostu zapewnić zwykły dostęp do internetu? Albo czy jesteśmy w stanie zaakceptować taki próg bólu związany z krótką niedostępnością? Przepięcie się na przykład na jakieś inne łącza, ale nie w sposób taki dynamiczny, tylko częściowo dynamiczny, półautomatyczny. Następne pytanie to jest nadmiarowość informacji. Czy potrzebujemy tej nadmiarowości informacji? Czy będziemy to wykorzystywać? Jeśli będziemy na przykład mieć jedno łącze, dołożymy drugie, czy będziemy wykorzystywać jakiś traffic engineering, sterowanie tym ruchem, czy coś będziemy z tym robić? Następne to jest, czy mamy możliwości. I tutaj mamy, w tym pytaniu bardziej chodzi o to, czy mamy możliwości techniczne, bo bez sensu jest wprowadzić do naszej sieci, do naszego firmy, lokalizacji dwa łącza, jeśli one idą na przykład przez jakiś odcinek drogi po kablu, tym samym kablu. No to się mija z celem, bo wtedy redundancję mamy na poziomie łącz, ale nie na poziomie samej sieci fizycznej. Tak samo, czy mamy możliwości kadrowe. To, co Piotr z Andrzejem mówili wcześniej na prezentacji, że samo skonfigurowanie B G P to nie jest duży problem, ale trzeba to zaprojektować i później, czy będziemy mieli możliwości utrzymaniowe, czy chcemy się tego uczyć, czy będziemy szukać na rynku, czy chcemy to w ogóle robić, utrzymywać to B G P. Kolejny to jest niezależność. To jest dla mnie jeden z koronnych argumentów wypowiadanych, że jeśli będę mieć własnego A S a, będę niezależny. Kupię sobie łącze od operatora X, wypowiem łącze od operatora Y i będzie to działać. W dziewięćdziesięciu pięciu przypadkach, procentach przypadków, które widziałem, wszyscy zostawali na tym jednym łączu, które kupili na początku, bo na przykład operator przestał mieć możliwości lub nie było możliwości na zakup kolejnego łącza. Ok, a co jeśli nie B G P? W, w sytuacji na, właśnie na podstawie poprzedniego slajdu, jeśli nie potrzebujemy wysokiej dostępności, nie potrzebujemy nadmiarowości, przepraszam, nadmiarowości informacji, nie mamy może możliwości i też nie chcemy rozwijać się w tym kierunku. Możemy wykorzystać proste połączenie, zwykłe łącze, a jeśli chcemy mieć jakąś tam redundancję, bierzemy łącze od dwóch operatorów i wtedy już sobie robimy pływającą trasę statyczną, przełączamy się. Nie musimy wchodzić od razu w naszej firmie, na przykład w protokół B G P, jeśli nie ma takiej potrzeby.
Ale ja chcę B G P i co mi zrobisz? Bo po prostu chcę, nikt się nie dopatrzy, ja tam rządzę w firmie pod względem I T i jakoś to się upcha. Ok, no to teraz to, co lubią księgowi, czyli koszty. I teraz musimy mieć numer A S. Możemy albo zostać lirem, albo znaleźć sobie sponsor lira. Za te obie rzeczy trzeba zapłacić i trzeba płacić, i to generuje jakieś dodatkowe dla nas koszty utrzymaniowe. Następnie potrzebujemy mieć jakąś adresację I P, którą będziemy mogli rozgłosić w tej naszej sesji do naszego operatora. I tu mamy dwie opcje. Zakup lub dzierżawa, co są obecnie astronomiczne kwoty, lub jest druga opcja, waiting list. Kto wie, co to jest waiting list w RIPE? Ok, i teraz obecnie ile jest dni na waiting list? No, będzie, obecnie jest około prawie czterysta dni, czeka się na pierwszy przydział adresacji I P i przed nami tutaj jest ponad tysiąc lirów w kolejce. Jedno co, to trzeba tutaj dodać, że... Proszę? No to kolejna, kolejna opcja jest zamykana. I tutaj ważne, że ludzie dostawali, lir dostawał ukośnik dwadzieścia cztery pod warunkiem, że wcześniej nic nie dostał. Ok. I teraz pytanie, czy ktoś uwzględniając koszty związane z posiadaniem B G P, utrzymanie, e, możliwości techniczne, czy nadal chce się mieć tego B G P? Ok. To jeśli się chce, no to przejdźmy do części takiej edukacyjnej, w której zajmiemy się takimi trzema podstawowymi rzeczami związanymi właśnie z dobrymi praktykami na sesji B G P do sieci końcowej, czyli do sieci, która nic dalej za sobą nie ma. Nie ma żadnych klientów, nie ma dodatkowych H S-ów, jest na końcu tej właśnie ścieżki. Ok. I pierwsze to jest filtracja na wejściu i wyjściu. Dlaczego tak jest? W B G P patrzymy na ruch w dwóch kierunkach. Na tym, co do nas wchodzi do naszej sieci i tutaj powinniśmy też stosować filtrację, nie akceptować śmieci, bo czasem operatorzy mogą nam rozgłosić rzeczy, których, które nie powinny się pojawić w globalnej tablicy routingu, czyli na przykład prefiksy prywatne, bogonsy, i powinniśmy filtrować na wyjściu, czyli rozgłaszać tylko to, co jest do nas przypisane, naszą alokację. I tutaj też powinniśmy uważać, żeby nie rozgłosić na przykład prywatnych podsieci, które mogą pojawić się w naszej tablicy na naszym routerze.
Kolejna dobra praktyka to jest Source Address Validation, czyli w naszym przypadku to będzie Outbound S A V, czyli rozgłaszamy, sprawdzamy, walidujemy to, co z naszej sieci wychodzi. Co to znaczy? Żeby ruch nie wychodził z adresów I P inne niż te, które są do nas przypisane. Bo jeśli nie mamy na przykład adresacji, która do nas nie jest przypisana, a pojawia się do nas ruch, to prawdopodobnie jest to ruch zespoofowany, który będzie brał udział na przykład w jakimś DDoSie i będzie generował u nas problemy. Właśnie to jest duży problem w małych sieciach, które mają tam ten jeden A S sobie i na przykład dwa łącza. I od nich mogą wychodzić z ich komputerów, z ich sieci właśnie ataki DDoS. Kolejną sprawą to jest R P K I, czyli sprawdzenie, walidacja tego, czy dany prefiks może być rozgłaszany przez dany A S. I tutaj podstawową rzeczą to jest zalogowanie się do L I R portalu i podpisanie tych prefiksów tak, żeby one już były gotowe, a w następnym kroku to już filtracja i analiza po naszej stronie, co wymaga trochę więcej zachodu, ponieważ musimy postawić walidator i skonfigurować sesję z tym walidatorem. Oczywiście to nie jest duży problem, ale też trzeba to wykonać. I na podstawie danych z R P K I możemy tworzyć sobie polityki routingu, filtrować te prefiksy i działać z nimi. Kolejne to jest zabezpieczenie firewalla, o, zabezpieczenie samego routera, bo to też z własnego doświadczenia widzę, jeśli na przykład dostaję konfigurację routera brzegowego z takiej małej firmy i ona w ogóle, ta konfiguracja nie jest w ogóle zabezpieczona, sam router nie jest zabezpieczony, że do samego routera można się dobić na port sto siedemdziesiąt dziewięć do samego B G P, odpowiada na S S H z internetu, bo po prostu jest, został, został, router został, ktoś dostał zadanie skonfigurowania sesji, skonfigurował sesję, zainstalował ten router, wszystko zrobił, ale go nie zabezpieczył w żaden sposób. I to jest dosyć popularny problem związany właśnie z, z, z routerami w takich mniejszych firmach, którym zostało no, po części na siłę właśnie wepchnięty protokół B G P, bo będzie ci dobrze. Ok, i co jeszcze? Edukować się, poznawać ten protokół, ponieważ ten protokół żyje. To jest nie tak jak na przykład O S P F, że go sobie skonfigurujemy w naszej sieci i sobie nim zarządzamy, tylko tutaj współdziałamy z całym internetem. Jeśli mamy tą sesję wystawioną, no to mogą nam się pojawić jakieś problemy i musimy reagować. I tutaj właśnie też możemy wrócić do tego slajdu, gdzie były Czy jesteśmy w stanie nabyć tą wiedzę operacyjną? I tutaj zacznijmy od Mannersa, bo jest chyba instruktor na sali. Tak. E, e, właśnie. Zbiór reguł i zasad związanych z, z bezpieczeństwem samego routingu. Warto wejść na tą stronę, zaznajomić się z, z tymi regułami, no i przystąpić. Następnie B C P sto dziewięćdziesiąt cztery, też zbiór dobrych praktyk związanych z sprawami operacyjnymi i bezpieczeństwem samego protokołu B G P. Oczywiście nie wszystkie wdrażamy naraz, tylko te, które potrzebujemy, które są odpowiednie dla nas. I też robimy to z głową, nie robimy tego metodą kopiuj wklej, tak jak w, jest na przykład na stronach producentów. Kolejne to jest właśnie R P K I. Tak, żeby zaznajomić się, o co chodzi z tym R P K I, jakie mamy następne kroki. Jeśli już jesteśmy tym lirem, czy mamy konto, to podpisać te prefiksy. I tutaj wydawnictwo trzyliterowe N S A też napisało guide związany z dobrymi praktykami od B G P. Też polecam. No i też blogi, fora. Poznawać, uczyć się cały czas, bo to nie jest, tak jak mówiłem, to nie jest protokół, który konfigurujemy i zostawiamy go, tylko on cały czas żyje gdzieś tam w sieci. No i oczywiście polecam poprzednią prezentację Piotra i Andrzeja na temat rekomendacji K N F-u, bo tam też było dosyć dużo informacji związanych właśnie z projektowaniem tego styku. No i następna sesja też Łukasza o, o tematach związanych z B G P. Ok, to zmieściłem się. To czy są jakieś pytania właśnie? Szybko. Drugiej części? A, to co? No wcześniej powiedziałem, no można, można wykluczyć w ogóle B G P z naszej sieci, nie robić styku B G P-owego, tylko po prostu wziąć usługę od naszego dostawcy internetu i wszelkie sprawy związane operacyjne są od, na niego wypchnięte i nie musimy tym się zajmować za bardzo. Wszystko zależy, no musimy używać odpowiednich narzędzi. No oczywiście, tak jak obrazowo, możemy deskę przeciąć tym młotkiem, złamać ją, ale też możemy wykorzystać piłę do tego. I tutaj to główny zamysł tej prezentacji był właśnie taki, żeby, żebyśmy dobierali dobre rozwiązania pod naszych klientów. Nie wypychali im to, co, to, co się najlepiej, nie wiem, wymaksujemy mu koszyk zakupowy, a klientowi to nie będzie potrzebne.
No bo komunikacji między sajtami, no to można zapewnić y, I P sekami, tak? I S D WAN-em. Natomiast no, jak chcemy usługę my udostępniać do internetu z naszej, y, z naszej, z naszej infrastruktury, to jest jakaś alternatywa dla B G P?
Lokalizacji to tak, tak. No, no, jeśli chcemy mieć tą wysoką dostępność, chcemy jakoś sterować ruchem, no to ja nie widzę obecnie jakiejś większej takiej e, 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 alternatywy, którą można by było. No można, można właśnie to, o czym nie chciałem mówić, stosować jakieś rzeźbiarstwo. E, tam, no, no właśnie, no to o tym, no tak, tak.
Bo na D N S-ach jeszcze można, ale to trwa. No. Więc to jest dłuższa, dłuższa przerwa w dostępie.
No to tak. Wszystko właśnie, no, musimy sobie odpowiadać na pytania, czy tego potrzebujemy, czy jesteśmy w stanie to zaakceptować. I moja ulubiona odpowiedź od członków zarządu: rozumiemy zagrożenie, ale akceptujemy je. No,
Tak, znaczy, ale jeżeli jest jednak ta jakaś usługa udostępniona z waszej infrastruktury i, i no do niej jest wymagana ta wysoka dostępność, no to
no to nie ma alternatywy, oczywiście. Tak.
Ja mam pytanie, bo jeśli chodzi o A S P, czyli jakby taki draft, który jest tam wprowadzany odnośnie właśnie um, Autonomous System Provider Verification, czy Authorization, Authorization właśnie. I miało to generalnie służyć do tego, żeby weryfikować, czy twój provider jest faktycznie twoim autoryzowanym providerem, tak żeby zapobiegać wszelkim, wszelkim leakom, wyciekom raz.
Mhm.
Czy jakby, czy jakby wiecie, jak sytuacja wygląda, jeśli chodzi, czy słyszeliście o tym, czy też...
Y, tak, słyszałem, ale nie wiem, jaki jest status implementacji u, u producentów. Wiem, że na, na root serwerach już zostało na którychś wrzucone. Jest możliwość, chyba bodajże Bird ma możliwość A S P.
Tak z ciekawości zaznaczyłeś, że są wysokie koszty dzierżawy adresacji, ale tu miałeś w znaczeniu dzierżawy od operatora P A, że dzierżawisz A D
Nie, no możesz na przykład wy, wy, jak to się mówi po polsku, e, od operatorów zro-, nie, od operator.
Nie, no, czyli na przykład ja jestem operatorem, dzierżawię ci klasę C całą, nie?
Mhm.
Twojej provider z P A, nie adresacji mojej, żeby ci wydzierżawić. Ty będziesz się po prostu nią rozgłaszał, nie będziemy, nie będziesz widoczny z tej adresacji.
Mhm.
To chodziło o to, bo to nie jest drogie. To no,
Nie, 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 nie o to chodziło. Tylko chodziło o to, o to, że na przykład dedykowany, dedykowany dostawca takiej adresacji, który jednocześnie może ją sprzedać, a może ją wydzierżawić. To ten dzierżawa nie od samego operatora.
To kupujesz to łącze masz dzierżawione.
No.
My to wiesz, zarządzamy rozwala I T na No znacznie wyjdziesz, no bo to bardziej mi się wydaje, jak zaznaczyłeś, że bierzesz łącze od pierwszego operatora, z niego nie wychodzisz, to dlatego, że masz wszystkie usługi odpalone na adresacji tej, na adresacji, zostałeś się niewolnikiem operatora.
Mhm. No to jest właśnie to.
Ja bym jako operator, no to...
Tak, tak, no to jest, to jest też zagrożenie, że, że jeśli wejdziemy w jednego operatora, to z nim jesteśmy związani, ale tak jak powiedziałem, że ta niezależność z mojego doświadczenia w takich mniejszych właśnie firmach, które weszły w B G P, nie była nigdy wykorzystywana przez nich lub była wykorzystywana tylko jako straszak na, na operatora, że bądź grzeczny, nie podnoś cen, bo wymienię cię, a nigdy, nigdy nie zostało to wykorzystane. A nakład operacyjny zawsze był na to jakiś wrzucony.
Podstawowe pytanie jest takie, czy masz u siebie usługi? Jeżeli masz u siebie usługi, to nie masz innego wyjścia.
Tak. Mhm. Masz u siebie usługi lub możesz je wyrzucić. No, niektórzy tak podchodzą, że po co, po co mają budować tą słynną serwerownię w składziku na szczotki ze splitem jednym, chłodzącym i czy mogą to wyrzucić? A jeśli już się zainwestowało, czy jest się w czymś, no to, no to trzeba już dalej iść w tym kierunku.
Zauważam, że bez B G P nie wejdzie się do X-a, a dwie godziny temu Karpio pokazywał, jak wchodząc do X-a można sobie na przykład zastąpić bezpieczeństwo drogaśnym arborem.
Mhm, tak.
Więc to nie chodzi tylko o to, że sobie będziemy wybierali dwóch operatorów albo drugiego zamiast pierwszego. Trochę więcej rzeczy z tego wynika.
No tak, tak, dokładnie. Dokładnie, ale też, też trzeba się zastanowić, czy w danej, w danej firmie jest potrzebny nam ten X. Czy będziemy z tego w ogóle korzystać?
Wiesz, czy potrzebujesz coś więcej, czy Neostradę?
No, czy łącze biznesowe, no nie Neostradę, o.
Nie no zawsze wiesz, jak jest tak zaznaczyłeś, że e, czy potrzebuję B G P, nie ze strony operatora mogę ci prywatną sesję zostawić.
No oczywiście, no tak, tak, tak.
<laughs> Będzie B G P, nie?
Hmm. Dobra.
Jak wygląda autoryzacja tras osób, które mają jeszcze adresację legacy sprzed epoki R I R-ów? Oni mają R P K I w ogóle?
A to jest ciekawe pytanie. Nie zagłębiałem się w to, ale bym musiał sprawdzić, nie pamiętam, nie wiem.
Cogent zdaje się sporo ma jeszcze adresów legacy i oni to oferują, jakby jedynie jest chyba, na pewno nie ma R P K I do tego, jedynie jest wpis jakiś zdaje się w jakiejś tam bazie danych, ale tylko tyle.
Mhm. Okej. Nie, to jest też musiał zweryfikować. Okej. Mamy czas. Czy jeszcze coś? Mam jakieś pytania?
Prosta sprawa.
Nie ma.
A dobra, a słuchaj, takich to jeszcze klienci, e, dużo z klientów, co idą na default route, biorą B G P i default route, bo nie mają nawet urządzeń, które by potrafiły pomieścić nie trasy, żeby całych tras pomieścić.
Tak.
Nie mają routerów. To często się zdarza tak, jak ty doradzasz, tak? Że
Tak, tak. Bardzo się często zdarza, że dostaję konfigurację i tam jest po prostu,
stawiają firewalla najczęściej, nie, nie ma po prostu.
a no to to już jest bogatszy klient, jak firewalla stawia.
No, to okej.
Tak. <laughs> Tak, ale, ale jest, jest i to jest właśnie taka no, zmora tego, że mam B G P i no i mam, no mam zero przez zero jest fajnie, no i płacę, płacę pieniądze za tą adresację, płacę pieniądze za lira i tyle, no i, i po prostu jest. I nikt z tym nic nie robi i tam nie sprawdza, tak jak na przykład Andrzej mówił, że sprawy operacyjne, ile tych prefiksów przyszło, czy pojawiło się na sesji, nikt tego nie robi. Więc, więc uważam, że to jest całkowite, no bez sensu posiadanie wtedy B G P, jeśli nic z tym nie będziemy robić, tylko dla samego posiadania.
Najczęściej to po adresację przychodzą. To jest kwestia widoczności na siebie, na, na, na świat tym nikiem, nie, żeby sprzedać coś dalej.
Hmm. Nie, no kiedyś była właśnie moda, że każdy chciał zostać lirem, każdy chciał mieć swojego A S a i adresację. Było to częściowo podyktowane tym, że już przeczuwali, wiedzieli, że, że skończą się te adresy, więc je kitrali na siebie, zbierali, żeby teraz je móc sprzedać, wydzierżawić dalej. No. Dobrze. Okej. Jeśli nie ma, no to chyba o, tutaj organizator poszedł. Dobra, to dziękuję. <laughs> Dobra.
Wszystko się udało.